Cześć wszystkim! Dzisiaj na tapecie mam sportowy smartwatch Adidasa, który testowałem przez ostatnie kilka tygodni. W tym filmie pokażę Wam dokładnie, jak wygląda, jakie ma funkcje i czy rzeczywiście sprawdza się podczas treningów. Omówię wszystkie najważniejsze aspekty od jakości wykonania i designu, przez precyzję pomiarów aktywności fizycznej, a z po czas pracy na baterii. Zobaczycie też, jak prezentuje się aplikacja i jak łatwo się z nią korzysta. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębiamy się w świat sportowych smartwatchy, a konkretnie w Adidas miCoach Smart Run. Zastanawiacie się, co ten gadżet ma do zaoferowania? No to zaczynamy! Najpierw rzućmy okiem na główne cechy i wyposażenie tego zegarka. Mamy tu oczywiście solidna, sportowa konstrukcję, odporna na zachłapania i pot. Ekran jest czytelny nawet w pełnym słońcu, co jest kluczowe podczas biegania na zewnątrz. Zegarek jest lekki i wygodny, nie odczuwa się go na nadgarstku nawet podczas intensywnego treningu. Warto też wspomnieć o wytrzymałej baterii, producent deklaruje czas pracy na jednym ładowaniu do pięciu dni, co w moim przypadku sprawdza się bardzo dobrze, nawet przy regularnym korzystaniu z G P S-a. Pasek jest wygodny i łatwo regulowany, a sam zegarek dostępny jest w kilku wersjach kolorystycznych, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo Adidas miCoach Smart Run posiada wbudowany pulsometr, który dość precyzyjnie mierzy tętno. To ważny element dla osób, które monitorują swoją formę i intensywność treningu. A teraz przejdźmy do funkcjonalności. Oczywiście, podstawa jest monitorowanie aktywności fizycznej. Zegarek rejestruje przebyty dystans, czas treningu, spalone kalorie, prędkość i tempo. Dane te są prezentowane w czytelny sposób na ekranie zegarka, a także można je później analizować w dedykowanej aplikacji mobilnej. Aplikacja jest intuicyjna i prosta w obsłudze, a synchronizacja z zegarkiem przebiega bezproblemowo. Adidas miCoach Smart Run oferuje również funkcje bardziej zaawansowane, takie jak planowanie tras biegania, monitorowanie snu oraz otrzymywanie powodzian o powiadomieniach z telefonu. Możemy ustawiać cele treningowe i śledzić postępy, co jest bardzo motywujące. Dla osób zaczynających przygodę z bieganiem, zegarek oferuje kilka gotowych planów treningowych, które pomagają stopniowo zwiększać wydajność. Dodatkowo, możemy korzystać z funkcji G P S, która precyzyjnie rejestruje nasza trasę. Na koniec kilka słów o opiniach i cenie. W internecie spotkamy się z przeważnie pozytywnymi opiniami na temat Adidas miCoach Smart Run. Użytkownicy chwalą go za wygodę, funkcjonalność i długi czas pracy baterii. Cena jest umiarkowana, biorąc pod uwagę oferowane funkcje i jakość wykonania. Myślę, że jest to dobry zegarek dla osób aktywnych, które chcą monitorować swoją formę i postępy w treningu.
Oczywiście, jak zawsze, warto porównać cenę z ofertami konkurencji, ale myślę, że Adidas miCoach Smart Run jest warty rozważenia. Hej wszystkim! Dzisiaj zagłębiamy się w świat sportowych smartwatchy, a konkretnie w Adidas miCoach Smart Run. Zastanawiacie się, czy to C O S dla Was? Sprawdźmy, jak ten zegarek sprawdza się w praktyce. Zaczynamy od tego, jak miCoach Smart Run wspiera Was podczas treningów. To nie jest zwykły licznik kroków, to prawdziwy trener na nadgarstku. Precyzyjnie mierzy dystans, tempo, spalone kalorie, a także pulsometr, co jest kluczowe dla monitorowania intensywności wysiłku. Możecie śledzić swoje postępy, analizować dane i planować kolejne treningi, opierając się na konkretnych liczbach. Zegarek świetnie sprawdza się podczas biegania, ale również innych aktywności, takich jak jazda na rowerze czy szybki marsz. Funkcja G P S pozwala na dokładne śledzenie trasy, a możliwość tworzenia własnych profili treningowych daje ogromne pole do manewru. Dodatkowo otrzymujecie powiadomienia o połaczeniach i wiadomościach, co jest bardzo wygodne, zwłaszcza podczas dłuższych aktywności na świeżym powietrzu. Możliwość synchronizacji z aplikacja mobilna umożliwia jeszcze głębszą analizę danych i porównywanie wyników z poprzednich treningów. To naprawdę motywuje do regularnych ćwiczeń. A teraz przejdźmy do wad i zalet. Zacznę od plusów. Bardzo podoba mi się intuicyjny interfejs zegarka, łatwość obsługi i czytelny wyświetlacz. Bateria trzyma zaskakująco długo, nawet przy intensywnym użytkowaniu. Solidna konstrukcja zapewnia odporność na codzienne użytkowanie, a design jest sportowy, ale jednocześnie elegancki, więc można go nosić zarówno na trening, jak i na co dzień. Niestety, nie wszystko jest idealne. Niektóre osoby narzekają na krótki czas pracy baterii w trybie G P S, a funkcjonalność aplikacji mobilnej mogłaby być jeszcze bardziej rozbudowana. Kolejna kwestia jest cena. Zegarek nie należy do najtańszych, kosztuje około pięćset złotych, ale biorąc pod uwagę jego funkcjonalność i jakość wykonania, inwestycja wydaje się uzasadniona, zwłaszcza dla osób, które poważnie podchodzą do tematu treningu i monitorowania swojej aktywności fizycznej. Ostatecznie, decyzja należy do Was, ale myślę, że Adidas miCoach Smart Run to solidny sprzęt, który może znacząco wpłynać na Wasze postępy w treningu.